Hej dzieciaczki!
Hej, dzieciaczki! <laughs>
Witajcie kochani, dzisiaj Natalia otwiera. Co otwierasz?
Pupsi!
Pupsi. Są to dwie takie wielkie kupy. Natalia, co tam?
Otwieramy.
Otwieram. Mamy dwa takie same kolory
Ojejku. Jak tak ciężko, jak ciężko to otworzyć.
kup. Ciężko to otworzyć. No musisz dać radę. Próbuj.
Mamo, ja jestem...
No próbuj, próbuj. Ja wierzę, że dasz radę. O, widzisz, idzie.
O!
Zobaczymy, czy jeśli tutaj są dwie takie same kolory kupy, dwie bordowe, czy też będą dwie takie...
O! Mamo, ty tutaj otworzyłaś.
Otworzyłam troszeczkę. Czy będą dwie takie same zabawki. Zobaczymy, co to będzie.
To coś nowego?
No, czy coś nowego, czy coś, co już mamy. Naciągnij tam mocno, próbuj otwierać mocno.
Czy będzie taki? Czy będzie taki?
Tak, mamy tutaj taką plakietkę z różnymi slajmami. Zobaczymy, jaki nam dzisiaj się slime uda.
Czy taki namieszany?
No zobaczymy, który to będzie. Czy będzie jakiś błyszczący, czy będzie wodny, czy to będzie żelowy. No zobaczymy, no otwieraj.
Czy kolorowy?
Czy kolorowy, no zobaczymy. No otwieraj, otwieraj, otwieraj. Czy już tam coś widać?
Oj, zaraz to spadnie.
No.
Mamo, pomożesz mi to ściągać?
Tak, słoneczko, już Ci pomagam. O, już idzie, już bardzo ładnie, udało się.
Mamo, udało się?
No, no,
Ale to ładne to jest.
no, ładne.
O, to jest zaspieczone.
Zabezpieczone. Super.
Udało!
Udało się, no brawo.
O!
Świetnie. Tak, a teraz trzeba oderwać koreczek, tak?
Już oderwałam.
Oderwałaś kółeczko, dobrze, teraz ten koreczek już otworzyłaś, tak? To teraz wyciągaj, co tam się kryje w środku tej kupy. Czy widzisz już tam slime?
Nie widzę.
Nie widzisz, to gdzieś się tam ukrył bardzo głęboko.
Oj, ale ja nie umiem wyciągnąć zabawkę.
Nie umiesz wyciągnąć zabawkę? Pokaż, mogę zobaczyć. Mhm. Już widzimy, że jest tutaj taki piękny slime.
Mamo, otworzyłaś takie coś.
Zielony, tak.
No, wyciągaj zabaweczkę. Zaraz zobaczymy, jaka tam zabaweczka nam się kryje. Slime, widzimy, jest taki gąbkowy. Mogę troszeczkę dostać.
Jak fioletowy.
Zobaczcie. Tak, jak twój slime fioletowy. On gdzieś tutaj błyszczy.
Jest bardzo, bardzo... O, jak tutaj jest ten bałagan. Musimy tutaj posprzątać, żeby...
Tak. Tu jeszcze nam zostało troszeczkę slime'u, którego też wyciągniemy, bo jest świetny do zabawy. Zobaczcie. Taki fajny, gąbkowy.
O!
Natalia, ty już masz podobny slime.
O, jeszcze tutaj spod.
Jeszcze tutaj spadł. Zaraz podniesiemy. Zobaczcie. Jest go tutaj dosyć sporo. Natalia, wyciąga jeszcze ten slime. Zobacz, jaki fajny.
Tutaj jeszcze jest
Cudowny, taki mięciutki, gąbkowy jest. Świetny ten slime. Zaraz tutaj otwieramy, Natalia, zabaweczkę. Tutaj, w tym pojemniczku mieści się nasza zabawka. Zobaczcie. Normalnie tutaj widać posturę jakby pieska. Ciekawe, czy to będzie piesek. Wow. Natalia, otwierasz zabaweczkę? Otwórz zabaweczkę, tu już mamy slime. Ta nasza tutaj kupcia czeka i się do nas tutaj śmieje. Co to jest już?
króliczek.
Króliczek, możesz go wyciągnąć, a jednak nie piesek, a słodki króliczek. Zobaczcie. Cudowny. No i słodziutki.
To chyba musi być to jego mięsie.
No dobrze. Tak. Słuchajcie, ten króliczek na nas tutaj zaczeka.
Nie, bo nie rzucamy to dzisiaj.
Natalio. Nie. Natalio, a zobacz. Tutaj króliczek. Teraz mamy tutaj jeszcze jedną taką kupę do otwarcia. Natala, zabieraj się za otwieranie. Pokażemy dzieciom, czy w tych kupach są takie same zabawki, jeżeli one są tego samego koloru. No jestem ciekawa.
Ja też mam taki różowy króliczek.
Tak, masz taki już różowy króliczek. Dobrze, to on na nas tu poczeka.
Ja...
Natalia, już odłóż i teraz zajmij się otwieraniem następnej kupy. Dobrze. Zobaczymy, co tu w niej się kryje. Kto tam jest. Czy to będzie taki sam króliczek, czy coś innego?
Nie. Nowego?
Coś innego może.
Oj, nie wyciągnę.
No zobaczymy, to jest wielka zagadka dla nas.
O! <laughs>
<laughs> Uciekła nam kupa, no proszę.
Tak.
I co?
Ale ja było blisko do mnie.
Blisko ciebie, tak.
Ja umiem to otwierać.
No. Umiesz to otwierać, super. Dobrze, to już mamy. Teraz wyciągnij.
O!
Już prawie, prawie.
Sobie. O! Udało się mi.
Udało ci się. Super.
No tak.
No to teraz wyciągnij tą.
Mama. A ja sobie poradzę.
Chyba nie, chyba muszę ci pomóc jednak, wiesz? To jest akurat ta część, która się bardzo ciężko odrywa, chociaż czasami jest letko, ale teraz, no zobaczymy, czy ty sobie dasz radę.
Nie.
Ojej. <laughs> Widzę, że bardzo byś chciała sama to otworzyć.
O!
I co? To już idzie, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. To może jednak ci pomogę, co?
O, jakie to brudne slajmu taki.
Jest coś tam inne, możemy zobaczyć, podglądać.
O.
Zobaczmy, co tam się kryje.
Mamo, to jest ten od tego.
Jeszcze nic nie widać, ale tak, już jakieś kawałki slime'u się pokazują. No Natalia, wyciągaj, zobaczymy, czy dasz radę otworzyć teraz sama.
Tak! O, jak mi ciężko, jak mi ciężko.
Ho, ho. O, jeszcze otwiera, jest. Już widzę, że coś tam wychodzi. No musisz tylko z jednej strony wyciągnąć to. Słuchajcie, jest naprawdę ciężko. <laughs> O, teraz już
Oj, oj.
pokazuje się nam taki ładny pomarańczowy slime.
O, to jest ten?
Taki, zobaczcie.
To jest taki brokatowy, jest tam więcej?
Jest tam więcej, na pewno jest tam tego więcej.
Tak.
O, wychodzi, wychodzi. No i zobaczymy. Na pewno mamy inny slime.
Oj.
Tak, na pewno jest inny slime. Zobaczcie, ten był taki zielony, ten jest taki pomarańczowy. Więc być może i zabaweczka też będzie inna. Co, Natalio? Myślisz, że będzie taka sama zabawka, czy inna?
Oj nie.
O, ty już wiesz chyba, co tam jest. Co tam jest? Wow! <laughs> A jednak jest inna. Zobaczcie, dostaliśmy różowego leniwca. A jednak dwa różne slajmy i dwie różne zabawki. Króliczek i leniwiec. A Natalia wysypuje coś z tej kupy. Jest to taki slime piaskowy.
Natalia. <laughs> Leci z niego i leci, zobaczcie. My już w tym czasie poprosimy Was o lajki. Koniecznie zalajkujcie nasz filmik, bo wtedy wiemy, że oglądaliście go i Wam się on podobał. Zapraszamy do subskrypcji. Tak, Natalia?
Ach, jeszcze
Natalia chętnie się nagrywa te filmiki i chętnie chce się dzielić z Wami tymi zabawkami, które tutaj otwiera i chciałaby, żebyście widzieli, co tam w nich otrzymała. Już chyba wszystko, Natalia.
Ojej, jaki błagan.
Jaki bałagan. Weź ten slime. Czy jego można tak zrobić, zdusić tak jak ten niebieski, żeby był razem, czy nie można?
Nie.
Nie. Ja myślę, że to jest coś na zasadzie takiego piasku kinetycznego. Zobaczcie. Widzicie?
Bo to jest piękne.
Tak. Robi się górkę, a on się po prostu zaczyna sam burzyć. Zobaczcie, widzicie? Sam opada. No super. Natalia, miałaś już dużo slime'ów, ale takiego jeszcze nie miałaś slime'u. Zobaczymy do mapki, jakiego dostałaś zwierzaczka. Który to zwierzaczek? Otworzysz ją? No tutaj musisz otworzyć. Uważaj, tak, super. No i zobaczymy, co to za zwierzaczek.
Co to będzie tutaj takie zwierzątka? Troszkę.
Dostaliśmy dwa zwierzątka. Ojej, jak ta kupa się pobrudziła.
O, planeta.
Planeta. Pokaż nam, Natalia, które to dzisiaj dostałaś zwierzątka. Czy już widzisz je? No pokaż. Można to otworzyć jeszcze? Tu jeszcze można otworzyć. O, proszę, chyba tu się będą kryły te twoje, co?
Trafiłam tą i tą.
Tak, tą już masz, mi tą masz.
Zuzia też ma tą. I ja mam tą.
Tak, i tak, dzisiaj trafił nam się właśnie ten.
I
I to masz też.
to
I jeszcze leniwiec. Gdzie jest leniwiec? Tu nie ma leniwca. Z drugiej strony jest, tak? Mamy tego naszego różowego leniwca. To chyba będzie ten.
nie ten.
Nasz jest bardziej różowy niż fioletowy, bo tamten jest przedstawiony fioletowy. Tak, to będzie na pewno ten.
Oj, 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 oj.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmika.
Zobaczcie, to są te dwie nasze zabaweczki, takie dwa slajmy. Żegnamy się dzisiaj już z dziećmi. Natalio, ty zaraz będziesz się tutaj świetnie bawiła tym slime'em. Pierwszy raz dostałaś taki slime, który jest jak piasek kinetyczny. Tak. <laughs> Tutaj niebieski, tam taki pomarańczowy. Piękne. Piękne dostaliśmy, pokaż jeszcze raz w stronę dzieci. Odwrócisz? W stronę dzieci. Piękne dostałaś dzisiaj slajmy. Dobrze, Natalio, żegnamy się z dziećmi.
Pa.
Pa, zapraszamy do oglądania naszych filmików i dajcie koniecznie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Pa!
Pa.